Dzień dobry, nazywam się Michal Zbierzchowski i jestem z firmy Saneco. Firma Saneco istnieje na rynku polskim od ponad 25 lat. Od blisko 10 lat jesteśmy producentem i dystrybutorem agregatów pompowych wysokiej wydajności i wysokich ciśnień. Dzisiaj chciałem zaprezentować Państwu naszą najnowszą produkcję, czyli agregat pożarniczy AP 8000/8/1800 ASP. Oznacza to motopompę do wody czystej o wydajności 8000 litrów na minutę przy podnoszeniu 8 bar i geodezyjnej wysokości ssania 1,5 metra lub 4000 litrów na minutę przy ciśnieniu 8 bar i geodezyjnej wysokości ssania 7,5 metra. Skrót ASP oznacza automatyczny system pianotwórczy, w który wyposażony jest ten agregat. Stężenie środka pianotwórczego jest automatycznie regulowane z deski rozdzielczej. Agregat wyposażony jest w dwa niezależne systemy podawania środka pianotwórczego, który zasysany jest kolektorem Storz 52 po każdej ze stron. Dodatkowo po każdej ze stron symetrycznie wyprowadzone są kolektory tłoczne, dwa razy Storz 75 i raz Storz 110. Agregat wyposażony jest w automatyczny system zalewania pompy i rurociągu ssawnego oraz ma możliwość pracy na sucho nieograniczoną ilość czasu. Agregat posiada świadectwo dopuszczenia CNBOP jako motopompa przewoźna do wody czystej M80/8.